Wprowadzonym przez Bibliotekę Publiczną w Jaktorowie projekcie Ogród Seniora zaplanowane są spotkania y, uczestników projektu ze specjalistą od pielęgnacji ogrodów w ogrodach seniorów. Jest to ogród jednej z uczestniczek projektu, pani Eli. Jest też ekspert, który dzisiaj jest sponsorem tego spotkania i on będzie udzielał porad, wskazówek.
Naszym pomysłem na skarpę byłoby jednak wykorzystanie roślin iglastych, płożących, z jednym takim punktem w narożniku wyższym, w postaci czegoś strzelistego, ponieważ to tam jest strona północna, więc mógłby to być nawet cis albo któryś z żywotników. Natomiast w tle właśnie rośliny iglaste. Wydaje mi się, że po iluś tam latach wykorzystywania tej ziemi, z którą był problem od początku, już zagrożenie takie chemiczne chyba zostało zniwe- tak, zniwelowane, więc spokojnie można spróbować powtórnie nasadzić tam iglaki. Wszechstronne zastosowanie ogrodu, mieszkańcy korzystają włącznie ze zwierzątkami, jest tutaj takie maleństwo i, i jak widać nie, nie przeszkadza.
I jak widać właśnie nie niszczy. Chodzi właśnie o pielęgnację, żeby była prosta, ogród był przyjemnością, e, praca w nim też, e, a nie mordęgą, bo na tym rzecz polega, żebyśmy odpoczywali w ogrodzie, nawet przy pracy.
Ogród mój jest ogrodem wiejskim, to znaczy jest takim ogrodem dla nas, a nie my dla ogrodu. Ja bardzo lubię pracować w swoim ogrodzie. Sadzę rośliny takie, które chcą tu rosnąć, te, które nie chcą, po prostu wysadzam. No ja uwielbiam swój ogród, nie wyobrażam sobie życia y, poza moim ogrodem, o tak powiem. No, y, w każdym razie jak z mężem pracowaliśmy, mój mąż jest y, typowym mieszczuchem z bloków, w blokach się urodził. I jak przeprowadziliśmy się tutaj, już kawałek ogrodu, te zaczątki były, to zawsze mówił, że jak wraca w pracy, to już tak jakby był na wczasach. Ulubione miejsca? No ulubioną rzeczą to jest moja fontanna, to jest takie moje marzenie, które właściwie sobie spełniłam około pięć lat temu. Bardzo lubię, bardzo lubię szum wody, uspokaja przede wszystkim. Bardzo dobrze można się przy tym zrelaksować.